Siemanko, witam, cześć i czołem. Dziś przed wami, drodzy widzowie, kolejna, nowa, nieco spokojniejsza seria. Co czeka naszą radosną dwójkę w dzisiejszym odcinku? Zostańcie z nami. 1, 2.
Tak, mogę, patrz. Bęc do rury wbiłem, nie na gameplayu.
Idziemy na żywioł, nie da się ukryć.
Ohoho, chłopaki tam już się dobijają.
Dziś na tapecie pierwszy odcinek z gry Deadlight Director's Cut, czyli wersja reżyserska. Dzisiaj pada w ręku ma Piotr, z racji tego, że zarzuciłeś mi, że mało grasz.
Mało gram. Wyobraźcie sobie, że nagrywamy gameplaye,
A w gruncie rzeczy w większości gram ja.
ale w gruncie rzeczy coś mało gramy, tak naprawdę. Nie, to znaczy... Owszem, częściej grasz ty, nie zmienia to faktu, że obaj mało gramy przy tym wszystkim.
No.
Nie możemy się zatracić. Chodzi o to, żeby jednak nadal czerpać przyjemność z samego grania.
No. To jest racja.
Jako z czynności.
Znaczy z samego grania, możesz już zacząć. Okej, akt pierwszy. Welcome to Seattle.
Seattle. Dobra, jesteśmy... I właśnie, czy jesteś w stanie opowiedzieć widzom, na czym opiera się gra?
No jest apokalipsa jakaś.
Zombie?
Tak, jest apokalipsa zombie, świat został zrujnowany. Co ty masz zrobić? Powiem ci, że nie wiem. SofaPlayers, czyli pełen profesjonalizm. Grałem w tę grę, bo była w Xbox Live Gold, czy Xbox Live, jak to się nazywało?
Nie pamiętam, jak to na Xboxie leciało.
Ja też nie.
Tutaj coś zbieram, nie?
Z Xboxa tą grę miałem, graliśmy i nawet ją przeszedłem, Piotrek też, ja ci wtedy konto moje dałem, nie?
Tak, piękna gra, piękna gra.
Piękna gra i dlatego postanowiliśmy zagrać jeszcze raz.
No i co się dzieje? Jesteśmy kolesiem, który sobie biega po opuszczonej fabryce. Szuka poszlak. Być może fabuła jest bardziej zawiła, niestety. Niestety, niestety. My jesteśmy ignoranci i skupiamy się głównie na gameplayu.
Idziemy na żywioł, nie da się ukryć.
Ohoho, chłopaki tam już się dobijają.
No, o jeden typ. Kółko chyba było.
O! Nie, to nie muszę się z nimi.
A możesz mu zjebać.
Ale nie chcę.
A jak się wespnie po drabinie za tobą?
Nie da rady.
Okej.
O.
Radyjko. Obczaj. Seattle save point must be the stronghold of the Pacific. Dobra, pies.
Myślę, że jeżeli zostawimy...
Wcisnąłeś tam kwadracik?
Tak, tak, tak. I co, już? Koniec?
No nic. Nie wiem, może coś włączył.
Coś już włączyłem.
Jakieś plakaty w tle? Joy Boy.
Dobra.
Okej, lecisz. Na X się skaczesz, nie?
Tak, wiem.
Wiadomo.
I teraz robię tak, że mogę załatwić ich, nie?
Tu możesz... Tak.
Tylko czekam na odpowiedni moment.
No to właśnie jest już.
To jest dobry moment?
No, dajesz, dajesz, dajesz.
Benz!
Dobrze im. Ciekawe, czy coś tam na dole jest. Chciałbyś się zaryzykować? Widzę, że jest drabina.
Poczekaj, bo tutaj u góry coś jest. O!
Secret. No i pięknie.
Secret found. A, czekaj, gdzieś tutaj jest drabina?
Nie, drabinę masz na dole, w tej wnęce, którą zniszczyłeś tym czymś.
Okej, czyli podejrzewam, że muszę tam wrócić.
No.
Dobra. Uuu, dobry akrobata.
O, coś tutaj jeszcze.
No i trofeum zdobyłeś. Co tam było napisane? What's on your mind?
Nie wiem, kawałek pamiętnika czyjegoś.
Okej. Teraz siłą rzeczy byś musiał się chyba przebić przez tych zombiaków. Lubię, wam powiem, że bardzo lubię grę z zombie. Jak ja w to grałem, to był taki okres... Wow.
Ło, ale to zrobiłem.
A myślę, że coś tam było chyba, nie?
Chyba za bardzo.
W tej kratce wentylacyjnej po lewej stronie?
Nie. Myślisz?
Nie wiem.
Wątpię.
Myślisz, że na lewo i podskoczysz.
Jestem przekonany, że niczego nie ominąłem.
Pozwól, że dokończę. Jak graliśmy w tą grę, która głównie opiera się na zombiakach, graliśmy też bardzo, ale to bardzo dużo w Left 4 Dead.
Pewnie. Oj tak, oj tak.
Jedynkę i dwójkę. Zarówno przez sieć, jak i solo graliśmy kampanię w koopie. No coś pięknego.
Oj tak, ile się nocek zarwało.
No, nocek.
Co teraz, co teraz, co teraz?
Skuka, skuka. Już environment.
A, nie skółkas.
Dobrze.
Dobrze tak frajerowi.
No. Nocek mnóstwo zarywaliśmy. Generalnie z te gry tak po części wymaksowaliśmy, nie?
Left 4 Dead?
Tak.
Tak.
Zaczęliśmy od dwójki, potem zakupiłem jedynkę, wersję Game of the Year, która chyba nawet jakiś kod był na to, że nic na tym nie zyskałem.
Poczekaj, coś się dzieje.
Chyba coś tam mogłeś zdobyć.
Zajebisty kod.
No.
Pamiętam, że... Znaczy do tej pory uważam Left 4 Dead za raz mojego ulubionego FPS-a, dwa ulubioną grę o tematyce zombie.
No, jest dobra gra. Pamiętasz planszę w tym? W centrum handlowym? Jak tym samochodem trzeba było zbierać paliwo, no.
Pamiętam. Co trzeba, benzynę trzeba było uzbierać. Tak, pewnie.
Dobra, dobra gra była.
Dobra gra, trzeba przyznać. Najlepiej się grało przez sieć, jak miałeś...
Ekipę. Jak ekipa się trafiła dobra, to było okej.
Ekipa to jest jedno, ale miałeś taki tryb, że mogłeś być albo ocalałym, albo zombiakiem.
Tak, pamiętam to. A jak to się nazywało?
Tak, tak.
Nie wiem, zmontuję i wkleję tutaj, zobaczycie. Tryb, o którym mówię, to kontra, czyli starcie ocalałych z zarażonymi.
Czekaj, co ja muszę?
Sprint R1.
Zajebisty skok!
Wow, jak Adam Małysz.
No właśnie nie jak Adam. Aha.
Reload.
Reload. Dobra, wpadki będą się zdarzać ze względu na to.
No wiadomo. R1 lecisz na Szczecin i drabina.
Dobra, może poczekam, aż to się obali.
No, nie głupi pomysł. Poczekaj, aż to się tam...
Dobra, podejdę. Dobra, i teraz.
Z dystansu, nie? W odpowiednim momencie.
I believe I can fly.
X, pięknie.
Dobrze. Szybko do góry.
Graficznie ładne, powiem.
Ładna gra, ładna gra.
Ja generalnie nie jestem takim onanistą graficznym, że tak to określę, który lubi tam patrzeć na te wszystkie smaczki graficzne.
Ale żeś zrobił trik.
Cenię sobie, jak gameplay jest dobry. Musisz chyba uciec i oni wejdą w te...
Fuck.
Ale ci podpowiedziałem.
Nie, to ja źle zrobiłem.
Wiesz, co możesz zrobić? Zejść po drabinie.
Ja źle zrobiłem, bo skoczyłem z tej drabiny.
Tak, zejdź w dół.
Powinienem zrobić to w ten sposób.
Po prostu irytuje mnie to, jak on wolno schodzi.
Niektóre gry tak mają. Z tym nic nie poradzisz. I poczekaj.
No. I teraz ich tak prowokuję.
Zawołać. Gwizdał. 1. 2.
I teraz ja mogę śmiało przeskoczyć to.
Musisz przeskoczyć na R1.
Dobra.
Dobrze.
I A.
Na dół, na dół, na dół.
Muszę na dół zejść i wyłączyć.
Skrzyneczkę tam masz wprost, nie?
Tak, tak, tak.
Bezpiecznik albo coś. I run so far away. Dobrze, człowieniu. Na górę i za płot.
So far. Było jakieś. And I run so far away.
Nie znam tego utworu.
Z lat 80. Nie pamiętam. Flock of Seagull chyba to śpiewało?
Nie wiem, pierwsze słyszę.
Śpiewali? Wykonywali? Stado Mew. Taki zespół był.
Seattle. Tutaj kwadracik. Podejrzewam, że do góry możesz skoczyć też.
Czekaj, bo tutaj coś odkryłem. First Aid Kit. Apteczka pierwszej pomocy. A.
Ale poczekaj.
No dobra, dobra. Widzisz, ale...
Tutaj.
Ale zauważ, nie wiem, czy to jest tendencja, ale wydaje mi się, że każdy achievement to...
Trofeum.
Trofeum, tak. Trofeum to... Piesku. Trofeum to nazwa piosenki. Zobaczymy, czy to się sprawdzi.
Tak myślisz?
Póki co dwa trofea, które
Podskocz w górę. Nie, myślałem, że da się tam wejść na tą drabinkę, a jednak się nie da.
Nie mogę.
Okej, lecisz dalej.
Nie mogę. Dwa trofea, które do tej pory zdobyliśmy, były nazwane od tytułu piosenek.
Okej, nie wiem, nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, ale wierzę ci.
Zobaczymy, no nie wiem.
Status updated. Masz mapę, ale co z tej mapy?
No, trzeba lecieć na dół tutaj. Nie ma co za bardzo kombinować. Lecimy.
Okej. Z którego roku to jest w ogóle gra?
O, dobre pytanie.
Pozwólcie, że zerknę, idę po pudełeczko.
A. Dobra. A mogę skoczyć tu? O. Tak, mogę, patrz. Bęc do rury wbiłem.
Do rury.
Do rury! O, patrz.
A, pamiętam.
Co muszę robić?
Z tymi grami było to, że je potem można odtworzyć sobie z menu głównego.
A nic nie mogę robić. A to...
Każdą jedną grę można przejść, ale nie traćmy czasu na pierdoły.
Nie traćmy czasu na pierdoły.
Ten remake, z tego co widzę na pudełeczku, jest z 2016 roku.
Tak, to niedawno wyszedł Deadlight.
Deadlight. Nie tak dawno. Na Xboxa, nie pamiętam, 2014, 13, 15, bo 2015 chyba.
Wow.
W środku, jak zwykle, nic nie ma. To mnie boli. Kiedyś, jak kupowałeś grę Crasha dwójeczkę, instrukcje, książeczki, papierków, mnóstwo, że ta gra ważyła. A teraz to takie jest.
Nawet nie chodzi o samą wagę, chodziło o to, co ze sobą zawierała.
No, to było coś.
To było coś. To był rzeczywiście...
Opisy postaci były, nie?
Tak, to rzeczywiście był egzemplarz kolekcjonerski. Zresztą...
Pomimo tego, że to nie były wersje kolekcjonerskie, tylko zwykłe, a teraz...
Tak, zwykłe gry.
No,
Nie bez powodu teraz największe ceny zdobywają właśnie gry na PSX-a, bo mają wartość kolekcjonerską.
no mają, a teraz kupujesz edycję kolekcjonerską i masz gipsową figurkę, płytę i 5 instrukcji.
Tak.
To jest moim zdaniem troszkę Taka bolączka obecnych nowych startowych tytułów gier AAA tak zwanych.
Jeszcze trochę, nie wiem, tutaj nie ma co. Jeszcze trochę i...
A na dole coś możesz, na dole.
Wiem, tylko muszę odkręcić wodę. Znaczy zakręcić wodę.
A, nie widziałem. Nie zauważyłem w ogóle tej wody.
Jeszcze trochę i będziemy mieli gry w formie elektronicznej, tylko i wyłącznie.
Boli mnie to, wiesz? Z tego właśnie to jest temat, o którym kiedyś myślałem, chciałem ten temat poruszyć, bo o ile mam gier raptem w pudełkach 8 plus Spider-Man, czyli 8, tak o wersjach cyfrowych ja w ogóle nie pamiętam.
Mhm. O kur... No.
One są na tym twardym dysku, ale o tych grach nie pamiętam i mało co w nie gram. Są to tytuły, które kupiłem, są to tytuły, które dostałem z PlayStation Plus. Nie gram w to. Nie gram, bo wolę gram w to, co widzę, to co mam na półeczce u góry.
Ciekawe. To znaczy, powiem ci, mam mieszane uczucia.
Masz też tak? No. Z R1 musisz tutaj chyba skoczyć.
Jest... Tak, zastanawiam się, czy czegoś nie pominąłem, ale to już za późno, żeby... O, piękny skok.
Uuu.
Mam jeszcze problem z wyczuciem skoku na sprincie, ale to kwestia czasu. Mam mieszane uczucia, bo z jednej strony moja dusza kolekcjonera ubolewa, bo lubię kolekcjonować tego typu rzeczy, szczególnie gry, i zawsze jest miło popatrzeć na półeczkę, która jest wypełniona klasykami.
No. X.
Nie zmienia to faktu, że z drugiej jednak strony jestem też zwolennikiem nieprzechowywania rzeczy materialnych w zbyt dużych ilościach.
Też tak miałem, bo dużo...
Bo to jednak zalega. Zauważ, że kolekcjonowanie kolekcjonowaniem, ale tak naprawdę co ci po rzeczach, które tak naprawdę stoją i nie tyle tracą na wartości, co poza tym, że się prezentują ładnie, to nic nie wnoszą.
O, udało się. I tracą na wartości. No jest tak.
I broń Boże, nie chcę urazić żadnego kolekcjonera, bo sam jestem kolekcjonerem i kolekcjonuję gry. Nie zmienia to faktu, że widziałem kiedyś wywiad, gdzie zapytano starszych ludzi, jaka jest recepta na udane życie. I jedna starsza pani powiedziała, żeby nie magazynować rzeczy materialnych, bo koniec końców będą nam tylko zalegać.
Jest tak.
Żeby się na tym nie skupiać. I jeśli chodzi o temat gier, to może zachodzę za głęboko. Nie zmienia to faktu, że poniekąd jedno z drugim się pokrywa. I takie jest moje zdanie, że owszem, jeżeli czujesz, że masz potrzebę coś kolekcjonować, to dobrze. Z drugiej jednak strony ja już dochodzę do takich wniosków, że coraz mniej na to mam ochotę, subiektywnie, bo
Znaczy może w moim przypadku to tak, wybacz, że ci się wtrącam w słowo.
pewnie.
W moim przypadku z kolekcjonowaniem gier na Xboxa 360 dużo tych gier kolekcjonowałem. Kupowałem gry, w które myślałem, że będę grać, pograłem 10 minut i gra leżała w pudełku. Kupiłem grę za stówę, sprzedałem za dwie dychy. To po prostu moim zdaniem w obecnych czasach nie ma sensu z racji tego, że gry szybko tracą na wartości. Co prawda zdarzają się tytuły, które tą wartość cały czas utrzymują, ale to muszą być naprawdę gry mocne, jak na przykład
Crash Team Racing.
Crash Team Racing, który wyjdzie, dużo o tym mówimy ostatnio. GTA 5 trzymało swoją cenę długo. Dla mnie ta gra była w ogóle totalną klapą, nie podobała mi się w ogóle.
Oj.
To ja się nie zgodzę.
To jest moje zdanie. Nie zgodzisz się, dla mnie czwórka była lepsza.
Okej, jasne.
Gra trzymała swoją wartość bardzo, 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 bardzo długo. Teraz zdarzają się promocje, że możesz cyfrowo kupić za 79 albo 99.
No, no, no.
W pudełku myślę, że dostaniesz gdzieś za... może teraz podobną cenę. Ja po półtora roku od premiery kupiłem tą grę w pudełku za 180 zł chyba. Dałem tej grze drugą szansę, niestety się nie udało. I tym samym zakończymy ten odcinek.
Mhm. Tak, rozgadaliśmy się.
Widzimy się w następnej planszy. Na razie.
Na razie.